Hej, hej, z tej strony Matroksu. Dzisiaj zagramy w Theme Park. W ogóle tu jest fajny motyw. Można iść jak Michael Jackson. Jak się zejdzie z pasów. Aaaa! <laughs> Fajna ta gierka. Powiem wam, że będę grał długo i będę streamował. O, pojedziemy w drugą stronę sobie. O, tutaj. Co tutaj jest? O, chyba dla jakiegoś modela. Dobra, wchodzimy. Co tu jest? Pusto. Park trzeba zbudować, ale tam jest jeszcze jeden. Poczekajcie, pojedziemy sobie tam. Lecimy. Popatrzył sobie, popatrzcie, widzieliście? Popatrzył, czy nie ma tam samochodu. Bardzo ciekawie to skonstruowane, ale... O, jest tu ktoś? Są tutaj ludzie, patrzcie. Cześć, ale sweter fajny. Takie swetry się miało 20 lat temu. <laughs> Ale na to nie idziemy, co? To jest takie jakieś garnuszki. Cześć, Paul, co tam? Potrzebowałbyś fryzjera, co? <laughs> Ja mam takiego niebieskiego awatara, no ale... O kurczę, ile ludzi. Sklep. Zjadłbym coś, ale jestem już po kolacji, bo jest późno. W ogóle bardzo dziękuję, że mnie obserwujecie, bo na YouTubie i na TikToku... O kurczę, bo jestem bardzo szczęśliwy i cieszę się, że <clears throat> możecie tak dumnie mnie wspierać. A na pewno będę grał dużo i będę robił fajne streamy i będą fajne nagrody. A da się wejść przez kolejkę? Da się wejść. O kurczę. To ciemno się robi. Popatrzcie. Super. Co teraz? Nie wejdziemy tu nigdzie. Trzeba kupić bilet chyba. Zain, oni sobie jeżdżą, popatrzcie. No, ale tak sobie pooglądamy, co tutaj jest w ogóle. Polecimy sobie gdzieś dalej. Tam jakiś park jest, ale oni szybko znikają. Uuu, ale się leci, super. O, przejdziemy tutaj. A, tu jest przejście troszeczkę dalej. O, wchodzimy. Kurczę, ale duży rollercoaster, widzicie? No. A chciałem wam też powiedzieć, że będę miał te robuxy. Oj, oj, oj. A, to tak się nie da. Będę miał te robuxy, będę dawał 4000 darmowych. Tylko zasubskrybuj mnie, daj łapkę w górę, najlepiej i komentarz. O kurczę, ile ludzi. YouTube Matroksu.
Patrzcie, jaka duża. Zawsze jak byłem <clears throat> takim małym dzieckiem, to bałem się jeździć na takich, co spadają. Grawitacji się bałem strasznie. No a teraz też się boję właściwie. <laughs> Kurczę, super to wygląda. Patrzcie, tu jest woda. I tyle wody. Bardzo ciekawa gra. W ogóle cieszę się, że tyle ludzi gra, bo będzie można się rozwijać. Ubikacja. Muszę się... Czy to się da wsiąść? O, da się jechać. <laughs> Jedziemy! Uuu. Ale jakoś powoli, no wiadomo, bo to pod górkę. Popatrzymy, co tu jest. Patrzcie. Ale super wagonik. A mogłem iść do pierwszego, nie? Zawsze siedziałem w pierwszym. O, taki zjazd. A tu jakieś ziomki są. Obracamy się. Kurczę. Duży ten park. Dużo różnych rzeczy. No ale wjeżdżamy, wjeżdżamy. Zaraz będziemy zjeżdżać. O, najlepiej z takiego powa, nie? Bo wtedy można się bać. Chociaż nie, chociaż tu nawet lepiej to wygląda. O, patrzcie. Ale ja sam jadę. Dopiero teraz to zauważyłem. <laughs> Matroksu ślepie jak zawsze. Tam jest basen, może do niego wskoczymy. O kurczę, aż mi zaśmierdziało, bo mi tu dym leci na kamery. <laughs> No to lecimy. Uhu! Ja, jedziemy z góreczki. Kurczę, podoba mi się, ale patrzcie, jak jestem wypakowany w ogóle. Mam takie <clears throat> bary jak Pasza. A, Pasza znam, tak przy okazji pozdrawiam Jarka. No i jedziemy. Jedziemy w dół. Ale tak powolutku to jedzie. Myślałem, że troszeczkę z górki pojedzie szybciej. Ciekawe, czy się da wyskoczyć tutaj. Hop! Da się. <laughs> Haha! Super, ale nie róbcie tego oczywiście w prawdziwym życiu, bo to grozi niebezpieczeństwem. Kurczę, popływamy sobie nawet, popatrzcie. Oj! Zaklinowałem się tutaj między tymi. <laughs> Wpłynąłem pod... O! Muszę się uratować. Wyskoczymy. <laughs> O, znowu. <gasps> Zielono. Dzień się robi, popatrzcie, ja całą noc spędziłem w tym miasteczku. A co tu jest? O, Lea jedzie. Cześć Lea. Ale masz fajną fryzurę. Patrz, płacą, a ja jechałem za darmo. <laughs> No to trzeba być mną. Nie ma to tamto. Patrzcie, jaki tutaj jest statek zarąbisty.
Hej. Hej, ale się huśtacie. W ogóle Wesołe Miasteczka były fajne, nie? Powiedzcie sami, że bardzo fajnie się tam jeździło. Nie wiem, czy byliście w Energylandii. Ja jeszcze nigdy nie byłem niestety, ale bardzo dużo zwiedziłem takich parków właśnie za granicą, czyli w Niemczech na przykład, albo na turniejach jak byłem w Quake'a, w różnych tam krajach, w Stanach na przykład, w Korei i było super. No nic, to tak obejrzeliśmy trochę te Wesołe Miasteczko. Spadło na dół. Także cieszę się, że byliście ze mną. Wracam oczywiście niedługo. Pozdrawiam.